Wait! Don't go!
Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact. W serii o tym samym tytule zacznijmy od tego, że dziś będzie troszkę inaczej. Raz wróciliśmy do starego ustawienia. Jest plus minus tak jak było w tym kącie pokoju. Plus minus zmieniło się tutaj dużo, ale tego nie widać. Z drugiej strony wszystko się zmieniło, ale tego nie widać. W sumie nigdy na nagraniach chyba nigdy nie było widać, więc z waszej perspektywy, poza tym, że jestem troszkę bardziej w tym kierunku i moje łóżko jest troszkę bardziej w tamtym kierunku, nie zmieniło się wiele. Ale dzisiaj miałem w planie wziąć Fredkę, Candace, Candace, whatever, na tapet i ją rozbebeszyć i opowiedzieć słów parę, ale spodziewam się, że zaraz poleci drip. Jeżeli nie poleci, to też nie najgorzej, bo ten odcinek, a niewiele mam przygotowane, niewiele mam przygotowane i ten odcinek jest nabity, napakowany, więc bear with me. Jest wiele fajnych tematów do poruszenia, wydaje mi się, że będzie wam się podobała, szczególnie sekcja spekulacji i spoilerów. Przejdziemy do tego za moment, ale poza tym też mam sporo fajnych informacji, więc e, Candace wyskoczy na najbliższe dni i drip, jeżeli będzie, to albo dopcham do tego, albo nagram specjala na popołudnie z dripu, więc lecimy po kolei. Przede wszystkim ruszyła preinstalacja, od dziś możecie ściągnąć nadchodzącą aktualizację trzy kropka jeden. Jak odpalicie launcher, to macie ten taki przycisk. To jest mega opcja dla tych, którzy mają słabszy internet albo z jakichś powodów chcą być przygotowani. Ja zawsze testuję, czy to mi nie zepsuje gry, bo z tym internetem, z tym kompem, z tym dyskiem, z całą resztą jestem w stanie na szybko zainstalować Genshina ponownie. Zresztą mam plany awaryjne, gdyby wybuchło i gdybym musiał nagrywać bez możliwości odpalenia gry, więc spokojnie, jestem gotowy, ale działa. Tym razem działa, u mnie działa. Raz tylko była chyba sytuacja, że ludziom powywalało i musieli reinstalować całą grę, więc jeżeli coś wam nie bangla, dajcie znać z wyprzedzeniem. Opcja jak zwykle ci, którzy najbardziej potrzebują, czyli ludzie od PlayStation cztery, nie mogę wyciągnąć pada, mam teraz na drugim końcu. Ci, którzy mają Playa cztery, niestety dalej nie ma u was preinstalacji, a wy potrzebujecie tego najbardziej, szczególnie ludzie z starym swatem, z pierwszą edycją PlayStation cztery, bo tam był najwolniejszy internet, więc wam będzie się nowa aktualizacja pewnie znowu całą nockę instalowała i co ja poradzę, miHoYo nie wpadło na pomysł, żeby preinstalację tam również dodać. Również po zainstalowaniu nowej wersji zmienia się ikonka na już urodzinową z dwójeczką, więc um, taki situation, taki situation. Jeżeli chcecie mieć ikonkę z drugich urodzin Genshina, to już jest. Wow. Dwójeczka, tak jak się spodziewaliśmy. To, co wcześniej wyciekało i czego nie mogłem pokazać, teraz jest już normalnie. Dobra, przeskakujemy dalej, bo jest jeszcze sporo informacji przedlikowych, więc koniec jest bliski. Konkursy kończą się jutro. Jeżeli chcecie wziąć udział w konkursach, to trwają dwa i w tym momencie możecie jeszcze brać udział. Jutro możecie się jeszcze na nie załapać, ale jutro z wyłączeniem serwerów do Genshina my wyłączamy, czy tam raczej późną nocą, nie wiem, czy będziemy się wstrzeliwali dokładnie, ale do późnych godzin wieczornych powinien być jeden i drugi konkurs jeszcze aktywny. Ten z cosplayami, sponsorem jest Yukina, pozdrawiam mocno i serdecznie, jest awesome konkurs. Mam nadzieję, że jeżeli macie jakieś fajne konkursy, to już wstawialiście, a jeżeli nie, to może na ostatniej prostej jeszcze się skusicie i załapiecie. Czemu by nie? Czemu by nie? Nagrody są fantastyczne, a Konkurs jest bardzo prosty. Wstawiacie swoje zdjęcie z genshinowym cosplayem. Trzymam za was kciuki i jesteście awesome. Drugim konkursem jest sponsorowany przez Szybkobieżka i później jeszcze się dorzuciliśmy my. Mówiąc my, mam na myśli Ringesa i, i siebie z nagrodami, czyli z blessingami dla osób, które narysują jakąś genshinową postać w innym uniwersum, czyli bierzecie takiego Kaedehara Kazuhę i wstawiacie go na przykład do Gwiezdnych Wojen, robicie z niego rycerza Jedi czy coś w tym stylu. Więc połączenie dwóch różnych światów i wyciągamy z tego coś fajnego i też do czterech osób poleci po blessingu tutaj. Więc można powiedzieć, że nagrody są bardzo fajne, a już na pewno są mega fajne, jeżeli chodzi o ilość wysiłku, który trzeba wpakować, żeby się załapać na jedno z punktowanych miejsc. Przeskoczmy dalej, bo powinny w tym momencie być wyniki konkursu z live streama. Tego konkursu, który był na live streamie przedłużanym, na jaką postać czekacie w Genshinie, opis i tak dalej, i tak dalej. Nagroda leci do Istra Basel. Prawdę mówiąc, to trudne pytanie, gdyż nie oczekuję jednej konkretnej. Obecnie najbardziej czekam na Childa, to mnie ujęło, to jest jedna z tych postaci, która miała do tej pory dużo rerunów, no, Xiao dogonił, ale to inna kwestia i ludzie Childa bardzo zlewali, więc to było to, co mnie chwyciło. Którego banery pomijałam przez pół roku ze względu na Zhonga. Bardzo podobał mi się jego gameplay, wygląd, jak i historia postaci i charakter. Ten rudzielec już za długo uciekał przede mną. Czekam również na Al-Haithama, który mnie oczarował już po pierwszym arcie. Dodatkowo posługuje się mieczem, a to jedna z moich ulubionych broni. Boję się, że nie uda mi się na niego pozbierać, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że zbieranie z żelkiem będzie bardziej, bardziej awesome. Jednakże jeśli mówimy o niegrywalnych postaciach, to oczekuję najbardziej jedną i niepowtarzalną caricę, Cryo Archona. No, niegrywalnych jak niegrywalnych, zobaczymy, może. Staram się nie wyolbrzymiać swoich oczekiwań, żeby się nie zawieść. A dodatkowo nie mogę też się doczekać Hydro Archonki, szczególnie od kiedy usłyszałam, że jest prawdopodobieństwo, że będzie podobna lub bazowała na Seele Sonkaja, mojej ulubionej postaci z tamtej gry. Istra Basel, ja w tym momencie do ciebie piszę. Pum. I jak skończę nagrywać, to prawdopodobnie się dogadamy co do wysyłki i który slime, jaki slime i na jakiej zasadzie to będzie. Na jakiej zasadzie to będzie? Pamiętaj zrobić zdjęcie i wstawić i oznaczyć ich w anime na Instagramie, jeżeli posiadasz. Więc to udało nam się <laughs> rozwiązać. Jestem na bieżąco ze wszystkimi konkursami w tym momencie. Troszkę opóźnienia, ale ludzie mnie nie było prawie cały miniony tydzień, czyli zaraz po live streamie, w którym przedłużaliśmy całą naszą zabawę, to znaczy wy przedłużyliście moją zabawę, za co jestem wam bardzo wdzięczny, dźwięczny, bo jesteście awesome! Ała! Nabiłem się, nabiłem się i powietrze zeszło z tego anemolutka. To wreszcie nadgoniłem ze wszystkim. Jestem, jestem zachwycony tą sytuacją, a ja mam do was jedno bardzo ważne pytanie. Jak zapatrujecie się na INKtober? INKtober jest już za rogiem, mamy kilka planów i stop! Czas dla drużyny. Kapnąłem się na montażu, że nie wytłumaczyłem, czym jest INKtober. INKtober jest to święto grafików, można tak to nazwać. Co październik, przez cały październik zbierają się, żeby rysować. Nie tłumnie, każdy we własnym zakresie. Wymyślił to Jake Parker, podobno tu są kontrowersje. Im więcej lat mija, tym Bardziej podejrzane jest, czy faktycznie on jest autorem, czy nie zawłaszczył sobie tego, ale dobra, nie będziemy w te kontrowersje wchodzili. Jake Parker ma ostatnio troszkę pod górkę, jeżeli o P R chodzi, bo popełnił bardzo dużo głupich błędów, nie będziemy się tym zajmowali. Inktober polega na tym, że są tematy, na każdy dzień października inny i ludzie według tych tematów rysują ink tuszem. Takie było założenie, ale większość się bawi po prostu, żeby rysować, bo chcemy zaangażować w to jak najwięcej ludzi, więc jeżeli tusz jest zbyt wymagającą i trudną techniką dla wielu, a jest, zresztą nie każdy lubi tuszem popełniać obrazki, to fajnie by było, żeby mógł się z nami bawić, nie czując tej presji, że a nie robi tuszem. Nie, obojętnie jak rysuje, tak rysuje, byleby rysował, rysowała, jest the awesome. Więc byłoby tematów na każdy dzień października związanych z Genshinem i jeżeli to by się udało, to po prostu codziennie byłoby coś innego do popełnienia, a ja bym to próbował pokazywać u siebie na odcinkach, tak jak robiłem w zeszłym roku. Może podsumowanie całego tygodnia, może nie, może wrzucalibyśmy to na Discorda. W zeszłym roku było na Instagramie i było to o tyle problematyczne, że mi na przykład nie pokazywało niektórych prac, które ktoś popełnił i mnie oznaczył. I pokazywało mi je dopiero z kilkutygodniowym opóźnieniem, więc jakbyście chcieli, możemy to robić, ale przez Discorda, bo wtedy mam pewność stuprocentową, że widzę wszystko. Discord jest wygodniejszy, to jest chyba jedyny powód. Ale okej, to po prostu na tym polega Inktober, że rysujecie codziennie na zadany temat, najlepiej tuszem. Wracamy do odcinka. Ja się boję, do tej pory co roku od, nie wiem, trzech, czterech, pięciu lat udawało mi się robić cały Inktober. Cały calusieńki od pierwszego do ostatniego dnia udawało mi się robić wszystko. Wtedy jeszcze miałem taki situation, że robiłem Insta codziennie. Miałem trzysta sześćdziesiąt pięć dni challenge, któremu nie podołałem w tym. Albo w minionym roku, w tym roku chyba się poddałem z tym, tym całym challenge'em. Może to już było w zeszłym. Dobra, nie ma to najmniejszego znaczenia, więc przygotowywałem się wtedy z wyprzedzeniem, robiąc zdjęcia na cały miesiąc, żeby mieć przygotowane fotografie. Rysowałem codziennie i wstawiałem po trzy rzeczy praktycznie, żeby mi się zgadzało. Cyfra... Ogólnie kombinowałem strasznie, od tamtego czasu zarzuciłem wszystko. Przy obecnych problemach z czasem, z życiem realnym chciałbym powiedzieć, że nie jestem pewny, czy uda mi się, czy w ogóle są szanse, żebym podołał Inktoberowi. Ale jeżeli jesteście zainteresowani i chcecie w tym wziąć udział, to mamy kilka planów, siądziemy, przygotujemy na ostatnią chwilę dla was listę, znaczy ostatnio jak ostatnią, zostało jeszcze kilka dni. Przygotujemy listę, przestawimy ją i spróbujemy zawalczyć razem z wami, więc jeżeli chcecie wziąć udział w Inktoberze, to możemy to zorganizować z wielką chęcią, więc to jest pytanie do was i czy wy się na to nastawiacie, czy nie. Oprócz tego, ludzie, oprócz tego jest ostatnia prosta, jeżeli macie nieporobione różne rzeczy, to na, głównie Graven Innocence, bo Graven Innocence już tylko zostało. Jeżeli macie niezrobione Graven Innocence, to jest, tak jak mówię, ostatni moment, żeby tutaj zawalczyć, żeby podbierać i wykupić wszystkie brakujące rzeczy ze sklepu. Tu są ważne Primogemy i Korona, cała reszta jest troszkę mniej ważna, aczkolwiek to się tam nada się.
Nada się, jeżeli chcecie zrobić coś fajnego. Oprócz tego oczywiście jest wczoraj niezrobiony, niewykrzaczony mail z ankietką, które może tupniemy w tym momencie. No dobrze, mamy to za sobą, co oznacza, że były pytania głównie o minioną aktualizację trzy kropka zero, o eventy, które tutaj były do grania, do przetestowania, do pobiegania. Było też pytanie o MiHoYo. Jak jestem zadowolony z tej firmy, nie? To znaczy MiHoYo, HoYoverse, Cognosphere, whatever, o które tam było pytanie, więc można było rzucić kilka zdań w tym temacie, ale nie dali otwartego pytania konkretnie do tego, tylko dali pytanie ogólno otwarte, więc swoje myśli na temat korpo mogłem rzucić w otwartym pytaniu, nie bezpośrednio powiązanym z pytaniem o firmę. Ale jeżeli macie kilka myśli na temat tego, co w tej aktualizacji zarzuciliście, to jest ankieta dla was. A my przeskoczmy do kolejnej i ostatniej niespoilerowej rzeczy, czyli Zakon Psionistów. Zapraszam was na livestreama już pojutrze o godzinie osiemnastej w najbliższą środę dwudziestego ósmego w dniu urodzin Genshina. Widzimy się na rolowaniu po Lorda Cyno i całą masę <laughs> innych postaci oraz dwudziestego dziewiątego dzień po urodzinach Genshina również widzimy się na łapaniu postaci. Troszkę mnie kusi, zobaczymy, może Hadziuga się skusi, może się nie skusi. Jak już, jak już mówimy o tym, co nas czeka w nadchodzącej aktualizacji, zaraz na rolowaniu to mamy potwierdzenie, że wszystkie strzały były trafne. Oprócz, oprócz fajnych rzeczy, takich jak potwierdzenie, że w Spiral Abyss na czwartym piętrze po trzeciej komnacie, po wykonaniu trzeciej komnaty będzie do przygarnięcia kolej Dendro postać i że jest Path of Gleaming Jade zbliżający się dziesięć rolków. Wszystko mamy teraz na piśmie, po... Pomijając fakt, że było to rzucone na livestreamie od twórców. To mamy potwierdzenie, że byliśmy bardzo blisko i bardzo trafnie z postaciami na nadchodzący banner. Jest Kuki Shinobu, jest Fredka i do tego zestawienia mamy jeszcze Sayu. Sayu i Balatin Goblets, to samo z Ventim, Epitome Invocation, bronie są. Jest nowy Claymore, reszta starocie. Favoniusy, bardzo przyjemne, książeczka jak najbardziej tak i Lion's Roar bodajże. Okej. Nic tutaj nie jest zaskakujące, o wszystkim, właściwie dobra, Claymore jest zaskakujący, ale wszystko jest bardzo na tak z mojej perspektywy. I zwyczajowo już uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje, jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, żeby wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji, nie wszystkie. No dobrze, mamy dzisiaj ciężkie, ciężkie informacje, które lecą od Ubaczy i zaraz zobaczymy, co z tego okaże się prawdziwe, bo tu może być spore zamieszanie, więc zacznijmy od Kusej. Ubacza rzuca nam informacje na temat tego, jak plus minus ma wyglądać gameplay Kusanali, jakie ona ma mieć skille, co będziemy na polu bitwy robili Nahidą, czy to jest support, czy to jest D P S, czy to jest dwa w jednym. Więc Kusanali oczywiście model dziecięcy, podobny jak Klee, żywioł Dendro, tak jak Tighnari, a broń to Catalyst. Jej elemental skill ma działać troszkę jak to, co widzieliśmy w Face Trials, czyli będziemy odpalali taką jakby kamerę, przy czym nie będzie się zatrzymywał czas, ale po prostu będziemy oznaczali wrogów, których widzimy i wtedy będzie takie bum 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 Na tych, którzy są oznaczeni. Przy okazji, jeżeli jeszcze żywioły mają wpływ na tych przeciwników, którzy są oznaczani, to dochodzi do dodatkowych reakcji, więc zaczyna się bardzo dużo dziać. Jeżeli dobrze rozumiem, to oznaczanie ma być też połączone przynajmniej w jakiejś tam formie i w jakimś zakresie z nakładaniem dendro, co oznacza, że ona jest perfetto dendro zarzucaczem, bo to, na co chcecie wrzucić dendro, to po prostu musicie mieć w zasięgu wzroku, oznaczyć, odpalić i potem się dzieje historia. Więc jeżeli to jest prawda, to cały Phase Trials, cały ten event, ta mechanika była skonstruowana po to, żebyśmy nauczyli się grać Kusą. Mega zagranie z, z perspektywy tak sprzedania postaci. Zresztą ten evencik był całkiem fajny, jak się ogarnęło, na jakiej zasadzie działa. Troszkę nudny, co może sugerować, że i ona będzie nudna w gameplayu, ale tu zobaczymy jeszcze w przyszłości. Jeżeli chodzi o jej ulta, o jej bursta, o jej Q, to robimy sporą przestrzeń i zarzucamy buffy. Oczywiście również jeżeli jest jakieś pyro, elektro, hydro z naszych postaci w terenie, to są tam dodatkowe różne rzeczy i będziemy mieli różne dodatkowe buffy, więc jest to teoretycznie buffer, ale w praktyce też podobno robi całkiem niezłe obrażenia. To jest postać, której kit był przebudowywany kilkukrotnie. Savior Primos teraz gadają na temat tego, że ludzie mają ból dolnej części ciała, że nie zgadza się to ze starymi przeciekami, które były na jej temat, o których zresztą mówiliśmy, ale szczerze powiedziawszy, to co wyciekało wcześniej było podejrzane i trudno było powiedzieć, czy jest w ogóle prawdziwe, więc nie wiem, na co się ludzie nastawiali po wczesnych wyciekach. Były jakie były. Teraz Ubacza zaszalał i zarzucił nowe rzeczy, które może są prawdziwe, może nie, zobaczymy. Za moment beta, za kilka dni wystartuje beta, więc ludzie położą łapki na Kusej i będą mogli powiedzieć, co z tego jest prawdziwe, co z tego jest fejkiem, czy naprawdę ma taki skill kit. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie traktujcie to jako podejrzane. Ile w tym prawdy jest, dowiemy się już niedługo. A my przeskakujemy do kolejnej postaci, która również w tej aktualizacji się pokaże. Layla, nowa czterogwiazdkowa postać, model dziewczynki, tej młodszej, nie, nie całkiem dziecko, tylko, tylko nastolatki, jak nie wiem, Ayaka. Żywioł cryo i biega z mieczem, więc tu będzie bardzo sympatyczne zestawienie. Jeżeli ktoś gra travelerką wersja żeńska, to, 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 to dokładnie to samo, tylko nie da się cryo jeszcze ustawić, nie da się cryo ustawić. Jej, jej elemental skill tworzy tarczę bardzo podobne do tego, co ma Diona i tworzy gwiazdki, takie jakby śnieżynki, które zadają obrażenie. Jeżeli ktoś widział te w lepszej rozdzielczości arty z nią związane, te bardziej animowane, nie, nie jestem pewny, czy one wyciekły, czy nie, ale jeżeli wyciekły, jeżeli widzieliście te bardziej animowane, to tamte śnieżynki widać, na jakiej zasadzie to, to, to wygląda na samym arcie. Jeżeli dobrze rozumiem, że to jest to. Jeżeli chodzi o jej ult, jej Q, jej Elemental Bursta, to tworzy okrąg, nad którym wisi taki cusiek, bardzo podobne mechanicznie do tego, co ma Lisa, to, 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 to jej ta lampka, to światełko, co tam napiernicza piorunami. Z tym, że tutaj oczywiście są cryo obrażenia, wszystko skaluje się do hapsów, podobnie jak ma Thoma, więc tutaj może być dziwnie, zobaczymy. Podobno jest ona zrobiona z myślą o konkretnych zestawach, jest to niszowa postać, która będzie się bardzo rozkręcała, jeżeli będzie miała odpowiednie artefakty do odpowiedniej drużyny.
Nie będzie to do maina, nie będzie to do mety, aczkolwiek, aczkolwiek tutaj możemy się mylić i może się nagle okazać, że będzie się dużo działo. Przeskoczmy do kolejnej rzeczy, która leci z zamkniętych testów w moim kierunku, więc to z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie jestem w stanie tego potwierdzić i nigdzie w internecie nie widziałem tych informacji w ten sposób zostawionych, więc są na testach bardzo, bardzo, bardzo postacie takie jak Ikwa oraz Kaveh czterogwiazdkowe. Wygląda na to, że mamy potwierdzenie, że Kaveh, Kaveh czy jak on tam będzie, jest czterogwiazdkowy, przynajmniej na tych beta testach jest czterogwiazdkowy i jest testowany z czterogwiazdkowymi postaciami, które już niedługo zobaczymy, takimi jak Layla oraz Faruzan. Oprócz tego są e, trzy postacie jeszcze, jedna nie ma oznaczenia, jest to Khepri, który jest postacią Pyro. Nie jestem pewny, jaka jest płeć tego bohatera czy tej bohaterki, nie, nie, nie mam, nie mam informacji na temat modelu, mam tylko imię i że jest żywioł Pyro i że jest testowany wraz z tymi wszystkimi postaciami. Na tym teście jest jeszcze jedna postać i jest nią oczywiście Kusa i jest to testowane również z Dendro połączeniami. Oprócz tego mamy Daljedja Jet, czy jak to się tam ma nazywać, co jest testowane jako Hydro, oraz Navs pięciogwiazdkowe Pyro kolejne, więc te postacie w chwili obecnej są testowane. Nie wiem, czy one są testowane na tym serwerze, gdzie się testuje postacie, czy się testuje postacie Dendro, osobny serwer, czy też jest to związane z y, serwerem testowym do trzy sześć. Wydaje mi się, że to ostatnie nie. Biorąc pod uwagę, że jest tam Kusa, to stawiałbym, stawiałbym, że jest to testowane w oparciu, jak te nowe postacie będą sobie radziły z Dendro Definerem, czyli postacią, która zdefiniuje to, jak funkcjonuje Dendro na placu boju, czyli z Kusanali. Takie informacje w moim kierunku poszły i jest to info z przedwczoraj, ale mnie wtedy nie było, więc jak dostałem to, że te postacie mignęły i niektóre z nich mignęły z modelami, inne na placeholderach wieśniaków, wieśniaczek i tak dalej, no to mnie wtedy nie było, więc teraz odgrzebuję informacje i rzucam w waszym kierunku. Lecimy dalej, lecimy dalej. Ja się bardzo nastawiałem w aktualizacji trzy kropka dwa, że może Kusa, może będzie z Yae Miko, bo były te informacje, że jej Catalyst wraz z Catalystem od Kusanali w tym samym momencie były testowane. Teraz docierają do mnie informacje, że Catalyst Kusanali jest na serwerze testowym z mieczem. Nie jest podane jaki miecz, jednoręczny miecz, placeholder jest tam wstawiony, ten wiecie, jednogwiazdkowy, ten z którym startuje na przykład Traveler i cała reszta. Przy czym jest to placeholder za coś innego. Bardzo możliwe, że tam wskoczy inny miecz, a bardzo możliwe, że wskoczy totalnie inna broń. Nie wiem, dlaczego to zmienili. Wcześniej był Catalyst od Yae Miko, stąd było moje bankowanie, że Yae Miko może być na podwójnym banerze wraz z Kusanali, co by oznaczało, że baner z bronią to będzie win-win situation z mojej perspektywy. To się zmieniło. Informuję was tak szybko, jak się o tym dowiedziałem, że się zmieniło. Nie raduje mnie ta informacja w w ogóle, ale jeżeli się tam ludzie zastanawiają, jeżeli mają być podwójne banery teraz za każdym razem, to jeżeli jest miecz, to jest kilka teorii, kto mógłby się tam pojawić jako duet do Archonki, nowej nadchodzącej Archonki, więc jeżeli to jest prawda, to Miko najprawdopodobniej wyskoczy z Childem na baner, a Kusa będzie albo solo, albo z kimś, kto biega z mieczem i tutaj jest parę postaci, które takie, a mogłyby być, mogłyby być. Dzisiejsza miejscówka została podesłana przez Ewelinę dziewięćdziesiąt osiem, pozdrawiam cię mocno i serdecznie, jesteś awesome! I pamiętajcie oczywiście, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event, jeżeli odhaczacie wszystko od początku miesiąca aż do teraz, to dziś powinny być tofu, ostatnia z ciekawszych nagród, potem jeszcze będą czerwone i fioletowe szmaty z expem. Ja jestem jeden dzień do tyłu, więc fioletowe szmaty z expem dla mnie. Pamiętajcie, że w przyszłym miesiącu znowu będzie reset i będą do przygarnięcia trzy paczki z primogemami. I oczywiście, jeżeli macie chwilę czasu i ochotę, to zajrzyjcie do plecaka, do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. Korzystając z okazji, chciałem mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Jesteście fantastyczni, dziękuję wam za wasz wkład, lisi magowie, jesteście osą, lisi arcymagowie, jesteście arcyosą i lisi Twitchernauci, jesteście Twitcher osą. Wasza magia jest potężna, arcypotężna i Twitcher potężna. I jeżeli nic nie wybuchnie, to widzimy się pojutrze na streamie. Chciałem dzisiaj zrobić, ale nie wyrobię z nagrywkami, bo nie mam nic, skończył mi się materiał absolutnie. Jestem gotowy tylko do dzisiejszego poranka i od dzisiejszego Genshina jest tabula rasta, carte blanche i muszę się przygotować ze wszystkim, więc jeżeli macie czas, chwilę, ochotę, to zapraszam już w środę na stream z rolowania, w czwartek na stream rolowania, a później łapiemy się prawdopodobnie w weekend na czymś fajnym i sympatycznym, może już w nowej lokacji, może będziemy ruszali fabuły, nie fabuły, zobaczymy. Chcę być bardzo na bieżąco w najbliższym czasie, przynajmniej z fabułami głównymi i eventami, więc będziemy to szarpali na streamach razem z wami, będziecie mi pomagać, przeszkadzać, będzie śmiesznie. I to już jest tyle, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka, świetnych pięciogwiazdkowych roli, niech Boże Karędzi wam sprzyja, a my widzimy się przy najbliższej okazji, która nadarzy się jutro. Hej! Te zachody słońca tutaj mi się nigdy nie nudzą, są przecudne, przepiękne i co krainę to jest lepiej. Te w Inazumie były zapierające dech w piersiach, ale tutaj już po prostu...